Pyszne pierniki w kształcie choinek, gwiazdek, serc i rękawiczek zamieniły się w kolorowe ozdoby świąteczne. W warsztatach zdobienia pierniczków wzięli udział uczniowie zerówki z Dąbrowy Białostockiej. Zajęcia zorganizowała Dąbrowska Biblioteka Publiczna wspólnie z prężnie działającymi paniami z Koła Gospodyń Wiejskich Kamyczki z Kamiennej Starej. Celem warsztatów nie było tylko dekorowanie pierników. Dzieci miały okazję rozwijać umiejętności manualne i uczyć się współpracy w grupach.
Dzieci były bardzo zaangażowane <laughs> w dzisiejszą pracę i widać, że spodobało im się to tworzenie pierników. Także mam nadzieję, że zapoczątkowaliśmy wspólnie nową tradycję robienia takich warsztatów co roku.
Bardzo fajnie się bawiły. Zostałyśmy zaproszone przez panią Sylwię z Koła Gospodyń Kamiennej Starej Kamyczki. Razem z dzieciakami fajnie się bawiłyśmy, no i uważam, że było super. Pierników mnóstwo, mnóstwo śmiechu i zabawy.
Dzieci czerpały dużo radości z pracy nad dekoracją pierników, dając upust swojej wyobraźni i kreatywności przy ozdabianiu według własnych pomysłów.
Nie było żadnego takiego problemu. Wiedziały co do czego. Także i ciasto wałkować, i piec przygotowywać. No było super, uważam.
Dzięki tym warsztatom, które dzisiaj wspólnie tutaj zorganizowaliśmy z Kołem Gospodyń Wiejskich, dzieciaki mogły poczuć już tą magię świąt tak trochę, no bo dzisiaj 6 grudnia Mikołajki, a dodatkowo wzmocniły swoje właśnie umiejętności plastyczne, manualne. Wykazały się ogromną kreatywnością, bo pierniki wyszły naprawdę piękne. Wydaje mi się, że dzieciakom się podobało, nam również i na pewno to były nie ostatnie warsztaty w naszej bibliotece. Tym bardziej, że tak teraz w nowej siedzibie mamy miejsce do organizowania tego typu imprez.